Białko. To mi się pomyliło z właśnie tym. I może uczestniczyć w wchłanianiu, trawieniu i usuwaniu.
Mama! Siadłem.
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy, słuchajcie, wtorek, jest dzień przed Wszystkimi Świętymi. Ja rano nie mam zajęć, ale przyjechałam tutaj odstawiałam Kostka do przedszkola i przyjechałam tutaj odbywać lekcję na reformerze i swoje lekcje na reformerze, a później uciekam do domu. Dzisiaj Dominik jest w domu, bo coś się źle poczuł, nie poszedł do pracy, więc tak to wygląda. No i dzisiaj jest Halloween. Oczywiście dzieci będą chciały chodzić po bloku, po klatkach i zbierać cukierki. Od kilku lat to już jest taka tradycja, że dzieciaki razem się zbierają i właśnie sobie chodzą. Natomiast w tym roku Franek nie ma przebrania. Kupiłam mu tylko jakieś takie kredki, farby do pomalowania twarzy, ale no nic konkretnego nie zaplanowaliśmy. Poza tym powiem Wam, że w tych wszystkich Pepco Actionach i tego typu innych sklepach były przebrania dla dzieci, ale takie do 1,28 m, 1,30 m. No a Franek już jest troszkę większy, więc nie było nic w ogóle, nie rzuciło mi się w oczy nic w jego rozmiarze. Może po prostu przebierzemy go z jakiegoś wampira w koszuli. Zobaczymy. Ja też po południu mam jedną godzinkę zajęć, więc będę musiała go naszykować wcześniej, żeby później właśnie on sobie chodził. Zresztą nie wiem, o której będą chodzić, to jeszcze zobaczymy. I zastanawiam się, czy Kostka też nie puścić, bo Kostek też mówi, że on by się bardzo chciał przebrać i tak sobie myślę, że może chociaż tutaj w naszej klatce Kostek też sobie pójdzie z Frankiem i też go jakoś pomalujemy, żeby też miał frajdę. Zobaczymy. No teraz na razie jest w przedszkolu, Franek w szkole, a ja też się będę uczyć. Uczyć się. Mamy ostatni dzień października, ostatnie zajęcia w październiku w moim Hello Pilates Studio. No i od czwartku zaczynamy zajęcia listopadowe. Słuchajcie, drugi miesiąc działania studia zaraz będzie. Bardzo się cieszę z tego powodu. Nie będę ukrywać. Dobra, wskakuję na reformer i działamy dalej. Może uda mi się jeszcze coś dla chłopaków dorwać. Może wjadę do Sinsaya, jak będę jechała. Chociaż nie wiem, powiem Wam, bo jest taki ruch na mieście. Ludzie po prostu powariowali. Jeden dzień są tylko sklepy zamknięte, a jest po prostu jakiś no, kosmos na mieście się dzieje. Ruch, korki i tak dalej. Ja też sobie pomyślałam, że może zrobię na jutro jakąś sałatkę. To nikt nie przyjdzie, ale no ale tak dla nas. Może na gyrosa mam ochotę. Dawno, dawno nie jadłam gyrosa, a uwielbiam tą sałatkę. Więc może gyrosa? No i coś na obiad. W sumie krewetki miałam zrobić na dzisiaj. No zobaczymy. Dobra.
Weszłam do auta i jest po prostu taka paskudna pogoda, ale to naprawdę pada niesamowicie, leje. Dobrze, że ja dzisiaj Kostysiowi założyłam i kurtkę przeciwdeszczową, i kaloszki, i Frankowi też kazałam się tak ubrać, więc mam nadzieję, że mnie posłuchał, to się okaże. Jadę teraz do Sinsaya, bo stwierdziłam, że może w Sinsayu znajdę jakieś takie jeszcze gadżety halloweenowe małe dla chłopców, może jakąś... Czy nie wiem, czy jest sens w sumie kupić jakiś strój. Nie wiem, zobaczę, co tam jest. Muszę sobie koniecznie kupić nowy uchwyt do telefonu, do samochodu, bo niestety ten mi się rozwala i cały czas mi się ten telefon osuwa i spada, więc to muszę zrobić. Muszę sobie zarezerwować hotel, bo jadę na szkolenie. No i muszę pomyśleć o jakimś obiedzie. Nie wiem, jak się Dominik czuje. Muszę do niego zadzwonić i zapytać, jak się czuje, na co bym miał ochotę, bo ja dzisiaj zaplanowałam leczo, ale jeżeli jego boli brzuch, to tak chyba słabo. Chyba że my sobie zjemy to leczo, a on gdzieś tam jeszcze rosół dokończy, bo jeszcze rosół jest od wczoraj. No i tak, dobra, jadę, ale jest taka paskudna pogoda, że wcale mi się nie chce jechać do tego Sinsaya. No ale pojadę. No i jestem już też bardzo głodna, bo słuchajcie, jest godzina 11. A ja wczoraj w ogóle nie jadłam kolacji, jak przyszłam z pilatesu, więc czas jechać. Mam te klapki w szarej wersji i bardzo je polecam. 25 zł są super po domu. Ale te, no zobaczcie, prawdziwe, świąteczne, <laughs> piękne. Kupiłam dla chłopaków na Halloween maskę i taką opaskę. I to wszystko w sumie. Strojów żadnych ciekawych nie było. Na dziewczynki jeszcze były jakieś fajne takie stroje czarownicy, a na chłopców kicha. Nic fajnego. Więc mają maskę Batmana i tą opaskę z wbijającym się toporkiem w głowę. I tak sobie myślę, że po prostu zrobimy jakiś make-up, ubiorą się i będą chodzić.
Gdyby ktoś chciał, to można kupić dynię, a od razu obok dyni już choinkę. No nie wiem, czy takowa wytrzymałaby <laughs> do świąt. Ładna. 6,5 tysiąca. Muszę wam powiedzieć, że ja tak naprawdę chyba nigdy nie przebierałam się na Halloween, a przynajmniej nie przypominam sobie. Nie no, chyba nie. Za moich czasów, jak byłam dzieckiem, to jeszcze u nas nie było takie popularne i tak naprawdę to niedawno gdzieś tam się ruszyło. Nigdy też nie robiliśmy jakiejś takiej tematycznej imprezki, ale powiem wam, że w przyszłym roku chciałabym albo na taką iść, albo taką zorganizować. Myślę, że to by była fajna zabawa właśnie też się przebrać, puścić trochę lejce, wodze wyobraźni i po prostu mieć też tą radość, którą mają dzieciaki z tego dnia. I tak właśnie sobie pomyślałam, że przecież dzisiaj jest wtorek. No i dzisiaj jest faktycznie ten Halloween. No ale ja i tak zajęcia mam po południu, więc chyba, że na zajęcia pójdę <laughs> przebrana. Na czarno. Na czarno mogę iść. No. Ale dzieciaczki naszykuję. Dominik i tak dzisiaj niestety nie dotrzymałby nam kroku, no bo cały czas się źle czuję, dzwoniłam do niego, więc pod tym względem niedobrze, dobrze, że dzieci są <laughs> zdrowe. To najważniejsze. Dobra, jadę do domu, coś zjeść koniecznie. 12 jest, ja nie mogę, ale mi zeszło. A w ogóle wiecie, że oglądałam w Sinsayu, przymierzałam spodnie, bo były fajne spodnie, wydawało mi się, że fajne, za 4 dychy w ogóle w promocji. I mówię, a przymierzę sobie. I kurde, nie wiem co jest, ale któraś już para w Sinsayu jest po prostu na mnie, to, one są w ogóle totalnie źle uszyte, a przynajmniej na moją figurę. Ja mam dość szerokie biodra, wąską talię i jest tak, że zakładam te spodnie 36, ja się w nie mieszczę, ale właśnie w tyłku po prostu są przyciasnawe, a w talii odstają mi, nie? Tu ten, więc dramat, no niestety. A ogólnie bardzo fajna, prosta nogawka jest takimi w ogóle nie cykoriami, co ja w ogóle gadam? Cyrkoniami. Cyrkoniami, więc naprawdę spoko się wydawały. No ale niestety jest bardzo, bardzo, bardzo dużo rzeczy już takich typowo świątecznych w Sinsayu. Piżamki, no ta jedna piżamka, ta krótka, taka no skradła moje serce, ale chyba 6 dych kosztowała, więc może poczekam. Pewnie jej nie przeceniam, nie przeceniam po świętach, więc bez sensu. Ale może na Mikołajki się doczekam.
I ja sobie myślę, że tak jak Wam mówiłam ostatnio, bo czekam jeszcze tydzień, już po tych wszystkich świętych i też już zacznę robić jakieś tam małe mikołajkowe zakupy do tych prezencików. Chyba że jeszcze coś innego wymyślę, bo mam jeszcze jeden pomysł, ale nie mogę tutaj zdradzać. No, dobra, jadę, bo jestem głodna jak nie wiem co. Które dla Ciebie?
Sikiera.
Pokaż.
Sikiera motyka. To, tylko nie wiem, po co jest ta opaska.
No bo to jest opaska, bo to jest, że ta siekiera ci się wbija w głowę.
Lubię to.
A Batmanem będzie Kostek, tak?
Tak, bo on kocha Batmana. A wiesz, do mojego twarzyczki, to wiesz, no to nie będzie pasowało tak. To.
Nakładaj sobie leczo.
I będę robił sobie kredy, kredką.
Co? Nie no, ja ci chyba zrobię make-up, co?
A będę mógł troszkę sam?
Jak chcesz, jeszcze muszę po Kostka jechać i dopiero myślałam, że się jak przyjedziemy, to się zaczniemy malować, a teraz lekcje.
Jak? No spoko.
No. Bo lekcje co jest zadanie dzisiaj?
Matma, ja wolałem to jutro zrobić.
No nie ma jutro.
No czemu?
Bo jutro będziemy jeździć po cmentarzach. Pa!
No ale mamo!
Nie. Uwaga, uwaga. Mamy święto dyni dzisiaj. Ja dzisiaj mogłam zrobić zupę dyniową, a nie zrobiłam. No, Kostiś w końcu dotarł do domu.
To było, że opuściłam.
By się opuścił znowu, a tutaj to już możesz opuścić.
Nic nie mam.
Co, będziesz Batmanem?
Tak.
Dobra. Uwaga, poczekaj, poczekaj. Najpierw mama musi przyłożyć ci to do oczu. Chodź tutaj i zobaczymy. Tutaj, jak ci trzeba pomalować. No dobra.
Co?
Uwaga, poczekaj, teraz zakładamy maskę i zobaczymy, jak wyglądasz.
Jeszcze to.
Czekaj, tak, tak, ale stój. Chodź no tu jeszcze, bo jeszcze tu ci muszę do góry trochę domalować. Poczekaj. Jeszcze to za mało, wiesz? Piękne czarne oczy śmią się. Co tam, już nie chcesz?
Nie.
A już kończymy. I idziecie z Franiem po cukierosy. Już kończymy, już kończymy. Aj, no bo teraz wyjechałam. A tak ładnie było. Uwaga, uwaga. Uwaga, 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 uwaga. Skończyło się suszyć? W końcu powiedz, nie? A zamknij oko jeszcze na chwilę. Zamknij. Mój. Dobra, uwaga, zobaczymy, czy teraz moja kolej.
A to, a to, a to?
Dobra, poczekaj.
A na dole?
Tak, to na dole też. Spokojnie.
Jaki Batman, ja nie mogę. Uwaga! Bum! Batman! Co tam?
Przed chwilą się przyszło,
Ale jesteś Batmanem, ja nie mogę. Idź się tacie pokaż, jak super wyglądasz, Batmanie. Wow, Batmanie! Dobra, teraz Franio. Naszykujemy Frania i... Wow! Naszykujemy Frania i idziemy? Dobra. Co się stało? Co to?
To auto moje.
Tak się przestraszyłeś?
Tak.
Raczej moje.
No idź.
Mhm. Właśnie miałem gdzieś te kruchopie.
Gdzieś miałeś, ale gdzie są to?
Ja wiem, gdzie są. Ja wiem. Ostatnio ja odkładałem, ale jest.
W ogóle ci tak zrobiłam, bo to widać. Zaraz ci założę. Czekaj.
Wow, to wygląda.
Nie?
No zaraz pokażę.
Na razie to wygląda jak blada twarz.
Co się ze mną stało?
Hrabia Dracula.
Co się ze mną... Nie rób mi tak!
O tak, jak... O.
Nie.
Super, zakładaj buty, idziemy.
Tablet.
Kostek Batman, zakładaj buty, idziemy.
Ja już mam.
Ej, ale naprawdę fajnie wygląda.
Dobra.
Tu?
Tak, bardzo proszę. Tutaj do tego wiadereczka powiedz, że mają ci sypać cukiereczki.
Powiedz cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus się mówi. Tak, tak jak Frania mówi, dokładnie.
A ja wszystkiego...
Pokaż się. Super.
Masz jakiś
I Bartek idzie i kto? Cześć! Kostek jest Batmanem, nie? Wstawaj, Kostek.
Kostek, wstawaj i powiedz synkowi cześć.
Kostek się zawstydził. Jocie, jak jesteś przerażający. <gasps> Ale maska.
Kupuję goździki i kupuję jeszcze wanilię i będę sobie robić i cynamon, będziemy robić zimowe herbatki.
Ale on jest tu w pudełku.
W pudełku to mamy w domu, panie Batmanie. I bardzo pana proszę, żeby pan już się opanował, bo pan dzisiaj...
Ale w pudełku już się...
<laughs> Jezu, jak ty wyglądasz, no.
Ale w pudełku już się skończyło.
Nie, nie skończyło się, jeszcze jest. Załóż lepiej tą maskę, bo już masz taki rozmazany ten makijaż, że głowa mała. U dziadka biegałeś, nie? I się trochę zamazało, prawda? Jeszcze idziemy po ryż, chodź, bo ty już dzisiaj masz cukrzycę, za dużo zjadłeś tych cukierków.
No i...
Idziemy.
A wiesz co?
Co?
Jadłem dwa cukierki.
Gdzie? U dziadka?
Tak.
Naprawdę?
Cukierek i cukierek.
Tutaj jest ryż, chodź tutaj. To do auta, dawaj, dawaj, dawaj. Bo tutaj jedzie auto, chodź. To co, zjesz kolację? Kostuś? Halo?
Tak.
Zjesz kolację, a później popcorn, tak? I obejrzymy sobie bajkę? Dobrze.
Ale jaką?
Jakąś fajną, dobra? <laughs> Wyglądasz teraz jak mama. Ty jesteś jednak do mamy podobny. Troszkę make-upu i bardzo proszę.
Pokaż. Pokaż.
Zaraz ci pokażę, poczekaj. Wycieramy, ścieramy, ścieramy. W każdym. Czysta mamusia. Mocno, mocno musimy wytrzeć. Oczki tu. Jeszcze ci to zejdzie, jak się wykąpiesz, nie? Umyjemy buzię.
Tam w kącikach oczu mu.
Super.
Jest.
My już po Halloween i jeszcze byłam na pilatesie, byliśmy jeszcze z Kostkiem w sklepie.
Mama dzwoni.
Mama dzwoni. Dzisiaj wieczór filmowy, przyjechaliśmy ze sklepu i popcorn ma Kostek swój obiecany.
Poczekaj tylko.
Ja tutaj... Ja podgłoszę. Siadaj. Pranie leży, wszystko leży. Franek zmywa makijaż, a my włączyliśmy sobie Koko, najfajniejszą bajkę. Będziemy oglądać i jeść popcorn, tak?
Fail i za szybko wyciągnęłam popcorn z mikrofali i teraz muszę go robić na patelni. Nigdy nie robiłam na patelni. Mam nadzieję, że wyjdzie.